Ty, Rahim, przedstaw nas koledzy, ty kurwa,
No, tu jest George. A tu jest ziomek, który opierdalał mi wczoraj chatę, nie pamiętam, jak się nazywał.
No co ty mnie przytulasz, ty jesteś kurwa ciepły,
No kurwa, to ty chciałeś.
Ja chciałem, kurwa, coś ci mówiłem,
Nie no, kurwa mać.
Ty, nie, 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 spokojnie.
Wow!
Eee.
Ty, on ma, on ma, on ma przy sobie jeszcze maczetę, kurwa, w tym plecaku, żebyś ten nie dostał.
Czekaj, spokojnie, George, George się wygłupia, chodź, przy, dawaj piątkę zbijemy, chodź sobie.
Ja pierdolę! Nie, kurwa! Spierdalaj!
Pojebało
Ty masz takich kolegów, kurwa! Co za pojeby?
Ja pierdolę!
Kurwa, dopiero się poznaliśmy.
Nie, kurwa, nie.
Dawaj piona, kurwa, Francuz!
Dobra, nie.
No nie mogę, porywam mnie.
Ja pierdolę. Kurwa. O chuj. Puszek.